Siemka wszystkim, z tej strony Guga, witam was w kolejnym odcinku SupermarketTogether ze mną Wojtusialke.
Jestem, dzień dobry.
Tak, to Wojtusialke. A to jest możliwe, że ostatni odcinek, chociaż to się okaże.
Tak.
No ale na razie mówimy, że ostatni odcinek, bo już mamy tutaj prawie wszystko odblokowane. Tu tylko zostało nam słodycze, przekąski 7?
7, tak.
<laughs>
Ja zawsze liczę. 5, 6, 7. <laughs>
Tak, było przez chwilę, że mówię, ale mówię, nie, to jest 7. <laughs> Tak, to tu nam takie coś zostało, plus jakieś ten, ale chyba nie będziemy tego odblokowywać, znaczy raczej na pewno.
Tak, 7, 7.
A jak będą jakieś update'y, to ewentualnie może zahaczymy.
Znaczy zobaczymy, no bo słuchajcie, to jest, teraz u ciebie jest 68 odcinek.
Tak.
To jest dużo.
Bardzo dużo, bardzo dużo. A jaka była twoja najdłuższa seria?
Więc...
Miałeś jakąś najdłuższą serię? <laughs> Bo ja na przykład z Tomkiem, my mieliśmy kiedyś Seven Daysa.
Wiedźmin.
Wiecie, ile miało odcinków?
Wiedźmin plus dodatki koło 120. 100...
O.
Nie! Przepraszam.
No, co?
Stardew Valley 300 coś.
Jednym ciągiem seria?
Tak. Codziennie odcinek był.
Jednym seriem, Boże, początek serii 300 odcinków?
Tak. Chyba tak, to było chyba 300. No.
O cię kurwa. No bo ja na przykład, ja z Tomkiem mieliśmy najdłuższą serię Seven Days, chyba 110?
Chociaż poczekaj, ja sprawdzę, bo... Właśnie chciałem to powiedzieć. No.
110 chyba, ale tą grę po prostu nam się tak zajebiście grało. Ale no wiadomo, potem się już wszystko nudzi, nie? Jak już przeszłeś i zdobyłeś i wszystko, wszystko.
Czekaj, u mnie ostatni sezon ze Stardew Valley był chyba najdłuższy i to jest moja droga 214 odcinków.
O, to też długo. <clears throat> No. No, ale tak czasami jak są takie gry, to... Ej, czemu oni... Aha, dobra, nic. Jezu, myszka mi ukradła.
To?
Nie, patrzyłam, co oni robią, te dekle. Ja otworzyłam? Otworzyłam. Dobra. <laughs> Się za chwilę zakręciłam. O. Chill and relax.
A nie, czekaj, 200... Nie, to jeszcze wcześniejszy miał więcej odcinków, 249.
Chill and relax. O Jezus Mariuszes. No ale w sumie jak się fajnie coś nagrywa, coś się gra, to właśnie tak fajnie leci.
Znaczy, Stardew akurat jest taką grą, że musisz zrobić dzień.
No.
Zrobienie 2 dni to czasami graniczy z cudem, bo ten odcinek by trwał 40 minut albo 50 minut.
Aha, aha.
A właściwie w Stardew jest tak fajnie to... Zresztą tutaj w sumie jest podobnie wykalkulowane, że ten jeden dzień takie 20 minut trwa. W zależności tak, co się robi, no.
Tak, czasami nam więcej wyjdzie, ale raczej to jest 20 minut, no.
Tak.
Jak czasami coś rozkładają, coś mamy pudełka czy coś, to czasami wiem, że było do pół godziny.
Chociaż ja ci powiem, że teraz mój obecny sezon ze Stardew Valley chyba będzie miał więcej, dużo więcej.
Oho.
Dlatego, że ja gram na tym modzie Expanded, czyli tam dodają mnóstwo rzeczy.
No.
Plus w drugim roku chcę dodać jedno wielkie miasto.
Oho.
I jeszcze tam jakieś lokacje, więc no może 300 przebije.
<laughs> A ty to codziennie wstawiasz, nie?
Who knows? Who knows? Tak.
No właśnie.
Bo to jest akurat taka. Znaczy, nie wiem, dla mnie Stardew Valley jest takim guilty pleasure. To jest gra, która chyba mi nigdy gdzieś tam nie wyjdzie z mojej głowy.
Tak, chill.
I ja nawet pomimo tego, że gram w Expanded, to ja na Switchu gram w podstawkę czasem. Więc jakby
A czekaj, expanded to znaczy, że to jest na modach, tak?
to jest na modach, to są mody zrobione przez ludzi i one tam dodają na przykład nowe lokacje, nowych ludzi, nowe historie, nowe rzeczy.
Aha. Aha.
Także trochę tego jest.
Jeszcze nie wiem, bo nie grałam. <laughs> Próbowałam, ale...
A Stardew polecam, to jest naprawdę tak zajebista gra, tylko trzeba w nią trochę zainwestować czasu, żeby, ale czasu na zasadzie, żeby dowiedzieć, poczytać sobie i ogarnąć, co się najbardziej na przykład opłaca, nie?
Co tam się robi? Tak.
Albo jak co tam idzie, bo.
Ej, u mnie w pracy kiedyś robiliśmy książkę o tym właśnie, o Stardew Valley.
A jest taki poradnik Stardew Valley.
No, ja mówię, o kurwa tej.
Nawet jest gra planszowa Stardew Valley.
Aha. Ja jak grałam, pamiętam, początek, to uczyłam się sterowania plus, wiesz, co mnie zniechęciło do gry? Łowienie ryb.
Dlatego na łowienie ryb jest mod, który wywala tą minigrę spierdzieloną.
O Boże, to jest straszne.
Przepraszam, muszę to powiedzieć. Spierdoloną.
<laughs> Kła! <laughs> Kła! Ale nie, ogólnie, naprawdę, łowienie ryb do wora.
Naprawdę, to jest tak. Ja to mówię za każdym razem, jak nagrywam odcinek i mówię o łowieniu ryb, zawsze o tym mówię i wszyscy się ze mną zgodzą. Dla osoby, która na przykład gra już, no nie wiem ile razy zaczynałem, z 10 razy, to jest moje 10. playthrough, powiedzmy. Łowienie ryb to jest najgorsza rzecz w tej grze, dlatego mod na wyłączenie tej minigry, że tylko po prostu zarzucasz i czekasz, aż ci się wyłowi, to jest najlepsza rzecz, jaka mogła się po prostu ogarnąć.
No dla takiej świeżynki jak ja, to było straszne.
Ale jest też kilka modów, które muszą być wgrane. Na przykład mod na to, że widzisz, gdzie są ludzie na mapie.
Oho.
Albo to, że pokazuje ci, czy na przykład pogłaskałaś kota, psa, czy jakieś inne zwierzęta. Albo ile coś będzie rosło. No, jak chcesz zacząć grać w Stardew, to na pewno nie od podstawki. No, na konsolach jest trochę inaczej, bo się nie da zainstalować modów, tak?
No nie.
Ale na przykład na PC-cie, jakbyś kiedyś chciała, to zgłoś się do mnie.
Na modach.
Ja ci zrobię taką paczuszkę, żeby ci się miło i przyjemnie grało.
<laughs> Że dalej nie będę ogarniała.
Nie, to nie jest trudne.
<laughs> Ale wiadomo, każdej gry trzeba się nauczyć.
Mogę też inaczej powiedzieć. We wszystkich grach farmerskich tego typu najgorszy jest początek, bo nie masz lepszych narzędzi, wszystko idzie ślamazarnie, wolno, ale jak już, wiesz, zdobędziesz właśnie jakieś lepsze narzędzia czy coś, no to już dużo, dużo lepiej idzie, nie?
Tak. To true.
Ale szczerze, każda gra na początku jest straszna. No jak na początku włączasz grę i nie wiesz, o co chodzi, to...
A no tak, to wy zapomniałem.
No nie no, ale Wojtek, no jak włączasz jakąś grę, to też nie wiesz, o co chodzi.
<clears throat> No tak, ale od tego są tutoriale i inne rzeczy i szybko można złapać.
Przecież. No teoretycznie jak oglądasz, no to musisz się nauczyć.
No ja mam, stety czy niestety, ja mam ten plus, że ja bardzo szybko łapię nowe rzeczy i
Ja nie oglądam czasami, jak zaczynam grać.
ja bardzo, ale ja nawet jak samemu gram, to ja bardzo szybko coś łapię, że widzę, że to działa tak, no to okej, dobra, no to tak to działa, nie?
Ja to ten...
Że wy się zawsze żeście ze mnie śmiali, że ja odpalę grę, ja już wiem, o co chodzi. <laughs>
<laughs> My jesteśmy tymi amebami.
Dobrze go tam cisnąć.
<laughs> Tak, o kokos, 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 kokos.
Koko, koko, euro spoko.
Tak. A co to jest, kuźwa?
Jak patrzę, ale tu widzę, że wszystko ładnie jest. No jak tam zamówienia w ogóle idą?
Jak ktoś widział, na co pokazywałam, co to było?
O, nie ma zamówień.
Czy to był karczoch? Nie jestem pewna.
A bo jest zamknięte!
Co jest zamknięte?
Dlaczego?
Co?
Były wyłączone zamówienia.
Co ty gadasz?
To trzeba za każdym razem włączać?
Nie wiem.
O! Ty się też możesz wydupić na tym. Na tej wodzie.
<laughs> Wow. Ty, pójdę się wypidoić tam.
Jak będzie, to ci powiem. Zawołam cię.
<laughs> Wow, chcę się wyebać na kurwa plamie.
<clears throat> W sumie nawet nie zwróciłem uwagi, że to tak działa.
<laughs>
Oj, przy tych lodówach to stoją pewnie gorąco na dworze. Zawsze jak się do marketu wchodzi na te lodówy, to tam <laughs> aż ci włosy na rękach stają.
O tak. Taki chłodek. No, zajebiście.
Ja nie przepadam.
Nie lubisz?
Znaczy, zależy, bo najgorsze to jest to, jak macie taki bardzo duży przeskok temperatur, że na przykład, no ja tak na przykład mam w pokoju, jak mam klimę włączoną, że ja mam 19 stopni, ale jak wyjdę na dwór, gdzie jest 32, potem wrócę do pokoju, to mam wrażenie, że wchodzę do lodówki.
<laughs> Oho.
No i niestety tak się najprościej przeziębić też.
No w sumie, racja.
No.
La, la, la.
A ty w ogóle to swoją klimatyzację to czyścisz, odgrzybiasz? Mhm, okej.
<laughs> Tak jakby...
To jasne. Bo ja to na początku sezonu i na koniec zawsze czyszczę klimę i odgrzybiam i wszystko.
Ja ci powiem tak. Przypomnij sobie skwarka mojego. Czy ja co z nim robiłam?
O! Woda, woda!
Oho. Gdzie?
Zium.
Zią! <laughs> Kurwa.
Zium.
Ice skating. Zią! <laughs>
Zium.
Ale impreza, oh my god. Zią! <laughs> Jaka impra. O, już naprawił.
Tak, już naprawione.
Boże, my mam 3 rumby?
No chyba.
Kurwa, 3? Ja myślałam, że 2.
Nie, czekaj. Teraz ci powiem, ile jest.
No 3 widziałam.
Tu jest jedna, tu jest druga, tu jest trzecia, tu jest czwarta. Cztery nawet mamy.
Nie gadaj.
No.
O cię, panie.
Bo przy każdym wejściu zrobiłem, postawiłem.
Aha. Plu, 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 plu.
Ale oni bardzo szybko kasują. Zauważyłem.
No, ale czy zauważyłeś, że jest więcej ludzi?
Zobaczymy. Ostatnio było 245. Jeżeli dobrze pamiętam.
No, zobaczymy.
No bo w poprzednim odcinku kupiliśmy tego perka na więcej ludzi.
Tak.
Także przyciąga więcej dziennie, ale nie wiem o ile. <clears throat> Także zobaczymy.
Pum, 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 pum.
No bo tutaj mamy ostatnią kategorię. To będą orzeszki ziemne, rodzynki, migdały, orzechy laskowe. Tylko ja nie wiem, czy to będą... Nie wiem czasem, czy to nie będą na te haczyki. Takie, wiesz, saszety.
Możliw.
Także tak, saszety.
Saszeta. <laughs>
Także nie będę tutaj kładł za bardzo nowych półek. Jak ogarniemy, to zobaczymy.
Alright. La, la, la. Look at what you see.
La la you see.
Ktoś tu robi pranie. Ksena tu przyszła z pudełkiem tej.
Turn around.
<clears throat> Oho, po czterech ludzi.
I'm looking what you see.
Czasami jak jakaś piosenka mi się ubzdura w wełbie, to ja ciągle to śpiewam.
Mnie się ostatnio wkręciła taki jakiś remix, ale ty chyba nie wiem, czy będziesz to znała.
Jaki remix?
To idzie tak. I wanna live forever, I don't know. Ta, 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 ta.
No, nie wiem.
I don't know, nobody coś tam.
<laughs> Jednak nie wiem. Coś tam. <laughs> Coś tam, coś tam.
Ja ci puszczę kawałek, zobaczymy. Ja jestem ciekaw, czy będziesz to wyznać.
Oho.
Czekaj, tu jest moja playlista w kółko.
Pum, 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 pum. No! Boże.
Kojarzysz to?
Nie, chyba. Ale jak dygłam. <laughs> Jak głośno. Oh my god. To nie jest normalne.
Czekaj, teraz puszczę ci refren. Może po refrenie zgadniesz.
Nie.
Nie kojarzysz tego?
Chyba nie.
Ty nie kojarzysz takich piosenek?
No akurat może akurat to nie. A to jest remix?
To ja ci to potem... No. Ja ci to wyślę, pewnie znowu będzie tak. Wojtek, coś ty mi zrobił.
<laughs>
<laughs> Ta, co w ogóle tu konsol pokupowała, ty. A to a dobra, to facet kupował.
Jakaś ta...
Dobra. Okay.
Aha. A co, że baba nie może kupować?
No, może dla dzieci.
A ja, gamera, też dużo gram, rozumiesz?
No ja rozumiem, rozumiem.
<laughs> Wiesz, ile gamera czasami gra?
O, kategoria, można kupić kategorię. To kupuję i zobaczę przy okazji, co to jest od razu.
Pum, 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 pum.
Tylko gdzie to będzie? Słodycze i przekąski.
Co to tu? Jakieś mrożonki?
To jest na szafki jednak.
Ej, bez kitu. Tu normalnie są nowe modele tych postaci, tych ubiorów i wszystkiego.
Nie, nie magazynier. O Jezus, nie wzięły tego, prawda?
Dobra, nie wziąłem, bo to były dwie na magazyn przypisane w ogóle.
Aha.
Ula z tą, z Karyną.
<laughs> Karina. O, Karina, Karina.
Dobra, Aga, jak coś to noś.
Dobrze.
Tą kasę na razie olejmy.
A wiesz co ten? Możliwe, że już weszło na kanał, zanim ten odcinek się pojawi, więc wiesz co, wejdzie zapis z repo, jak pierwszy raz się przebieraliśmy i jak ja mówię, że Karina, Leon to Karyna, a ty <laughs> mówisz, jaka kabina?
Kabina.
Kurwa kabina, Boże, wy nie wiesz, jak się naśmiałam, jak...
Ja nie wiem, na tych live'ach to czasami tak dziwnie mówisz, że ja w ogóle nie rozumiem, co ty mówisz.
<laughs> Bo ja we flonie się śmieję, znowu we flonie. No, no. I kurwa wszyscy...
Jak taki ten, jak to się mówi?
<laughs>
Turkey, jak jest turkey po polsku?
Indoor.
Indyk, o.
Gulu, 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 gulu. No bo ja pół się śmieję, pół gadam, rozumiesz? Jeszcze w ogóle na ta pół English, pół Polish, pidoisz, jeszcze w ogóle jak przez grę gadasz, to już w ogóle połowę <laughs> zrozumiesz, połowę nie.
Upolisz, pejdoisz.
Kabina, kabina.
Moja droga, ja cię o coś prosiłem.
Co tam? Co się stało?
No, ty miałaś przestać kasować, tylko tutaj wykładać towar na półkę, ty.
A kiedy mi mówiłeś?
Przed chwilą powiedziałaś okej, <laughs> ale ja tak czekam, a ciebie nie ma.
Nie! A bo ja miałam myśl do przekazania.
<coughs>
Ja nie mam podzielnej uwagi, pamiętaj o tym. Gdzie to się wynosi?
Ja wiem, że wy nie macie.
Gdzie to się idzie?
No tutaj, na końcóweczkę.
Tu?
No tu specjalnie położyłem nawet.
A. Ej, naprawdę powiedziałam, okej?
Tu ty dwa naraz wykładasz? Co jest?
Posłuchaj, Wojtek. Ej, no, powiedziałam okej?
No, dlatego byłem zdziwiony, że jeszcze coś tam robisz. No, wydawało mi się, że powiedziałaś okej, że już idziesz, czy coś.
No bo ja ci myśl mówiłam, rozumiesz?
Mhm.
Jak ja mówię myśl, to ja już się skupiłam na tej myśli. <laughs>
Cool, cool, man. Ale proszę tego jeszcze nie kupować, bo to jeszcze ma ceny nieustawione, ej.
W lasie, o maga. Co to? Orzeszki.
Orzeszki ziemne, o, ale bym zjadł.
Ja właśnie tak za orzeszkami tak średnio.
Ja uwielbiam orzechy. Ja mam problem z orzechami.
<laughs> Problem.
A zwłaszcza jak są te orzeszki w tej skorupce takiej paprykowej na przykład, no.
W panierce?
O, to jest, to ja mam, o nie, to jest,
Nie. Musi se... A masz w domu jakieś?
właśnie nie mam.
No to jak to?
Muszę schudnąć, więc nie mogę takich rzeczy.
<laughs> On nie może orzeszków.
Też ostatnio sobie maczugi kupiłem w sklepie, bo już nie <laughs> wytrzymałem.
<laughs>
Czasem tak jest, że cię najdzie tak strasznie na coś i cieszę się, że człowiek już jest dorosły, ma swoje pieniądze, jak ma ochotę, to sobie kupi.
Tak. Co zakupi, no, no, no.
<laughs>
Ale wiesz, na przykład ja mam tak, bo ja mam, tak się mówi, słodki ząb.
A to ja nie.
Ja po prostu słodkie omaga. Słodkie, słodkie, słodkie.
Nie.
Słodki ząb.
U mnie to naczosiki, orzeszki, wafelki ewentualnie.
Mi nawet w ogóle już faza na żelki przeszła.
A chipsy?
Nienawidzę chipsów.
Co?
Nie lubię chipsów.
To co ty jesz?
No, z reguły jem na przykład właśnie nachosy albo te kukurydziane, jakieś cheetoski czy coś.
Kogo? A juki?
Ale
Kuźwa, lejsy paprykowe, albo fromage, albo cebulowe, błagam.
nie, nie, nie.
No weź!
Nie, naprawdę, ja mam problem z chips. Chyba że jedyne takie chip, powiedzmy ziemniaczane rzeczy, jakie zjem, to są Pringlesy. Ale to w sumie nie jest taki chips chips. A jeżeli już mam jeść chipsy, to tylko te sól ocet z kotła.
Co?
Ewentualnie
Ej, no właśnie, te octowe to ty lubila.
jak są takie bardzo grube i te wavy takie, nie te takie zwykłe chipsy, tylko te takie jakby krojone w taką,
<clears throat> No taką harmonikę.
tak, to te jeszcze ewentualnie, ale nie jestem fanem chipsów.
Bo są dobre chipsy tej. Ja lubię chipsy.
No ja nie.
Ja lubić.
<laughs> Ale szczerze, nie wiem, skąd mi się to wzięło.
Ui, ui.
Po prostu chyba mi się zmieniło coś. O Jezu, ile tu jest ludzi, patrz, w kasach. Trzeba im tu pomóc szybko.
Uciepanie.
Nie wiem, po prostu mi się zmieniło jakoś już chipsy tak nie bardzo mi podchodzą.
Aha.
Mówię, bardziej jestem fanem nachosów albo po prostu tych kukurydzianych, jakieś właśnie Cheetosy.
Dobra, to teraz question.
No.
Smak lodów. Ulubiony.
Smak lodów ulubiony?
Tak, tak.
A sorbety też się wliczają w to?
No lody to lody, no.
No dobra, to takie lody powiedzmy śmietankowe i tak dalej. No to na pewno waniliowe.
No.
Jakaś stracciatella. W Lidlu są takie dobre z orzechami i czekoladowe.
Stracciatella. O, też lubię.
Żadne inne z bakaliami albo absolutnie do wywalenia, do widzenia, nienawidzę truskawki.
A ja właśnie mam tak. Czekoladowe kocham, truskawkowe kocham, bakaliowe kocham, tak.
Znaczy inaczej, ja truskawki jako owoc lubię, ale ja nie lubię czegoś, co jest o smaku truskawki, bo mi ta sztuczna truskawka przeszkadza zawsze.
Sztuczna.
Chyba że jest to sorbet truskawkowy.
<laughs> Aha.
To jeszcze zjem, ale bardzo lubię sorbet mango. Z czarnej porzeczki kiedyś były w Lidlu, teraz nie ma.
O, też dobra czarna porzeczka.
Mango, co tam jeszcze jest? No to ogólnie sorbety to ja mogę jeść, bo ja lubię sorbety. Cytrynowy sorbet, o Jezus.
<laughs> Czemu my ciągle gadamy o żarciu?
To jest dopiero game changer. Sama zaczęłaś o lodach.
No wiem, no.
W sumie dzisiaj środa, jak nagrywamy.
<laughs>
<laughs>
Ty to w sumie w środę wychodzi.
No, to tym bardziej.
<laughs> Rozumiesz? Oh, well, well, well.
A jak środa, to dzień lod.
Albo rożka, ty rozumiesz?
O.
Rożek pysznościowy. Ja nie mogę. Ja wiesz co?
Rożek waniliowy i ten taki z taką koroną z czekolady takiej twardej i z orzeszkami na górze.
Ja za każdym razem, jak będę nagrywać, to ja muszę nażreć się.
A wiesz, co ja najbardziej lubię w tym rożku?
Co?
Tą końcówkę z czekoladą.
O, też dobra, tak. Ja w ogóle lubię wafelek.
A gdzieś widziałem, to chyba w Stanach, można w ogóle kupić same takie rożki, te końcówki z czekoladą.
Gadasz.
No, coś mi się gdzieś chyba na TikToku obiło o ten.
Obiło.
Tak, obiło.
<laughs> O, idę zanieść.
No i co? I wszystko ogarnięte.
Tak, ładnie, pięknie, cudownie, wspaniale.
No to możemy zamykać, bo już wszyscy wszystko kupili.
Tak. Uuu. O. Dobrze, zamykam. Zobaczymy, ile będzie tych klientów.
245 było. 200, no 10 więcej.
Łe. Tak malo, że za malo, tak malo?
Ale nie znaleźliśmy produktów, ale to też była kwestia tego, że no tam dziewczyny były te najbardziej doświadczone, nieprzypisane.
Aha.
Bo to chyba była Ula i kabina właśnie.
Kunegunda kabina. <laughs>
Kunegunda chciałem powiedzieć, ale chyba kabina.
Tak, ale ogólnie Wojtusialkę, to teraz co robimy? Czy my się żegnamy, czy my jeszcze...
Znaczy ja powiem tak, żegnamy się, powiedzmy, że na chwilę obecną jest zakończone, ale jeżeli wyjdzie następny odcinek, no to, ale to wiecie co, to też trochę w sobie, to też w sumie trochę bez sensu, bo pewnie dojdzie jedna kategoria, więc to będzie jeden odcinek, więc ja myślę, że ja myślę, że się żegnamy z serią zupełnie.
To będzie ekstra. Teoretycznie się żegnamy. Tak, tak, tak.
Tak. Wiecie, my wiemy, że tutaj jeszcze są te rzeczy tam do kupienia i tak dalej, ale naprawdę no ta gra mnie osobiście już troszeczkę jest tak, za dużo, za dużo, zdecydowanie za dużo.
Także, no. No to już nie ma tak zbytnio co robić. No. Także ogólnie to my się będziemy żegnać z tą serią. Była super wyśmienita, zajebista, fajnie się w to grało. Tak, tak.
Tak, a my z Agą pomyślimy nad jakąś nową.
Tak, możecie też coś napisać, może akurat się zasugerujemy. No ale oczywiście...
I nie będzie to Don't Starve. Od razu uprzedzam, bo już mi ktoś ostatnio pisał, a może Don't Starve?
Nie. <laughs>
Nie! Żygam tą grą, nie!
To nie będzie Don't Starve. Ja, posłuchaj, nie obrażaj Don't Starve'a, bo się nie zikaj.
Nie!
<laughs>
Zulą se nagraj Don't Starve'a.
A żebyś wiedział, że nagram. <laughs>
Dobrze, czekam na odcinki. Ze mną już nigdy nie będzie żadnej serii z Don't Starve'a.
No bo wiesz co, Wojtusialkie.
Uprzedzam. Nie, ja żygam Don't Starve'em.
Nie, bo ty miałeś tam jakieś problemiki, pamiętasz jak mieliśmy problemiki z save'ami, z rzeczami.
To swoją drogą, ale po prostu ta gra już mi przeszła bardzo mocno.
No przestań,
Nie.
nie obrażaj Don't Starve'a.
Lady Gaga, chodź, idziemy na przerwę.
<laughs>
Chodź, Gaga.
Posłuchaj.
Z kim tu się posiedzimy? Z Jasiem Fasolą i z Arianą Grande. No i bardzo dobrze.
Lady Gaga przyszła i Lady Guga też, rozumiesz?
Rain on me.
Tak, także <laughs> ogólnie to by było na tyle w tej serii, w tym odcinku.
Ta, ta, ta. I will.
Oczywiście był ze mną Wojtusialke.
God is a woman. No z Arianą tu God is a woman śpiewam.
Byłeś?
Tak byłem.
Czekaj, bo ja napidałam jeszcze fasolę. <laughs>
Weźmy się zamknie w sobie.
Tak, był Wojtusialke. Oczywiście zobaczymy, co będziemy teraz nagrywać, nie wiadomo. A to też nie ma jakiejś spiny, że musimy już za tydzień czy coś tam.
Thank you.
Tylko coś wymyślimy, to pomyślimy, tak.
Next, next, thank you. Next, next.
<laughs> Masz tu randkę z Arianą?
Thank you, next, next. No thank you, next, tak.
No, no, tak. Thank you, next.
O!
No patrz.
You have a heart, you never coś tam, Ella, Ella, E, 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 and my umbrella, Ella, Ella, E.
<laughs> Wojtkowi się chyba odkleiło. <laughs> Także tak, to by było na tyle. Do zobaczenia i pa pa!
Hello, hello, baby, you can look at your.
Pa pa!
Pa.